Historia firmy EkoWodrol spółka z o o. Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty. Jako jeden z oddziałów Państwowego Przedsiębiorstwa Wodrol zajmującego się zaopatrzeniem obszarów wiejskich w wodę. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi. Sprywatyzowana samodzielna spółka EkoWodrol spółka z o o zajmująca się usługami w obszarze wodno-kanalizacyjnym. Budowa oczyszczalni ścieków, stacji uzdatniania wody, obiektów hydrotechnicznych, instalacji wewnętrznych i technologicznych. Rok dwa tysiące piąty. Rozpoczęcie nowego rozdziału w rozwoju firmy, czyli uruchomienie produkcji innowacyjnych zaworów zwrotnych kulowych SZUSTER System, które dostarczane są na obszar Unii Europejskiej oraz na rynki pozaeuropejskie, w tym do Stanów Zjednoczonych, Australii, Korei Południowej i do wielu innych krajów. Zawory te są stosowane również przez renomowane firmy światowe, takie jak Wilo Niemcy, K S B Niemcy, B B A Holandia. dwa tysiące szósty. Powstanie działu badawczo-rozwojowego i projektowego nowych produktów, który na bieżąco współpracuje z naszą pracownią projektową i z działem handlowym, tworząc nowe rozwiązania techniczne i technologiczne zgodne z aktualnymi trendami i najnowszymi osiągnięciami w dziedzinie wodkan. Lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dwunastego. Poszerzenie oferty innowacyjnych produktów SZUSTER System o nowoczesne, opatentowane kolumny napowietrzająco-odpowietrzające i płucząco-spustowe. Nowoczesne, opatentowane przepompownie ścieków.
Nazywam się Mirosław Szuster. Jestem autorem rozwiązania znanego pod nazwą Zawory zwrotne kulowe SZUSTER System, które zostały wyprodukowane przez firmę EkoWodrol spółka z o o w Koszalinie. Na potrzeby tych zaworów zostało wybudowane oto widoczne na dalszym planie laboratorium, w którym te zawory są testowane. Przedstawimy za chwilę Państwu najważniejsze testy dla normy europejskiej E N dwanaście zero pięćdziesiąt, część czwarta. Przedstawiamy teraz test na materiał testowy dla normy E N dwanaście zero pięćdziesiąt, część czwarta dla zaworów zwrotnych kulowych. Materiał testowy wrzucamy do studzienki wstępnej, z którym zostanie podany do rurociągu, w którym prędkość przepływu V równa się zero przecinek siedem metra na sekundę, zgodnie z normą europejską. Zamykamy szczelnie studzienkę wstępną, doprowadzamy sprężone powietrze, jednocześnie otwierając zawór Zamykający. Wprowadzamy w tej chwili poprzez wzrost ciśnienia sprężonym powietrzem materiał testowy. Materiał przepływa rurociągiem z prędkością zero przecinek siedem, przepływa przez, w tej chwili przez zawór zwrotny, co widać na przezroczystej pokrywie, oraz za chwilę pojawi się na wylocie z zaworu zwrotnego w tej przestrzeni. Proszę. Oznacza to, że test został spełniony zgodnie z normą. Kolejnym testem, zgodnym z normą europejską E N dwanaście zero pięćdziesiąt, część czwarta, jest test na materiał testowy w postaci żwiru, który przy prędkości V równe zero przecinek siedem metra na sekundę przepływa przez zawór zwrotny. Dzięki temu, że nasz zawór zwrotny SZUSTER System jest w pełni otwarty przy prędkości V zero przecinek siedem metra na sekundę, test jest zgodny z normą i skuteczność zaworu jest potwierdzona w stu procentach. Dzięki temu, że jest pełne otwarcie zaworu, nie ma również wibracji kuli. Kula pozostaje w położeniu pełnego otwarcia nieruchoma.
Audio
Test wykazuje bardzo dużą skuteczność zaworu zwrotnego SZUSTER System.
Audio Jungle.